Co chodzi, o co chodzi i okazało się, że nie umiem jeździć na motocyklu. Cześć, to ja Andrzej, będę się streszczał, bo słońce zachodzi, autokar czeka, piwo się chłodzi. To był dobry dzień ostatecznie. Jestem na torze Monte Blanco w Hiszpanii, wyjątkowy obiekt, taki prywatny. Ładnie tu jest. I byłem przekonany o tym, że nie do końca będzie tak miło po południu, bo w ciągu dnia jeździliśmy po drogach na GSX-8R i stwierdziłem, że o wiele więcej frajdy miałem na GSX-8S, czyli na wersji Naked Bike. Ale po kolei. Motocykl, który powstał na bazie silnika dwucylindrowego, 800 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, 82 konie, circa 78 Nm. Możecie sobie poczytać na ten temat na naszej stronie światmotocykli.pl, w przypadku GSX-8S, DLA 800 i tak dalej, więc nie będę wchodził w technikalia. Silnik świetny, bardzo przewidywalny, płynnie oddający moc, moment obrotowy. Mógłby mieć trochę więcej ciosu na przykład, po to, żeby bardziej skowyrnie wyrywać na tylne koło w przypadku Naked Bike'a, w szczególności, który jest takim trochę chuliganem z założenia niby, ale niezbyt wiele ludzi tak robi i tego potrzebuje. O wiele więcej osób potrzebuje takiej maszyny, tej przewidywalności i precyzji. No i tutaj akurat ten silnik się genialnie sprawdza. Rama stalowa, zawieszenie stosunkowo proste. Jedyna różnica właśnie jest zawieszenie pomiędzy 8S a 8R, że tutaj mamy widelec Showa Big Piston Fork, Separated Function Fork i w ogóle, czyli że tłumień jest tylko na jednej ladze, a z drugiej jest po prostu sprężyna. Oficjalnie to chodzi o to, żeby była mniejsza masa, a w praktyce jest tak, że po prostu jest taniej, no bo robisz zaworowanie tylko do jednej lagi. Ostatecznie to działa, no bo to jest w bardzo dużej ilości motocykli. I ten przedni zawias w gruncie rzeczy naprawdę spoko pracuje, nawet pomimo tego, że jest pozbawiony regulacji. Oczywiście regulacja zawsze jest spoko, jeżeli planujecie jeździć na tor i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale ten motocykl tak dużo nie będzie jeździł po torze. I już zaraz powiem dlaczego.
Otóż dlatego, że nie jest to motocykl sportowy. Miał być, ale nie jest. I to nie z powodu silnika, nie z powodu podwozia, nie z powodu zawieszenia, a z powodu pozycji jazdy. Wczoraj byliśmy na prezentacji, panowie mówią, że to jest nowa era motocykli sportowych i guzik, po prostu guzik. Mogli to zrobić, ale nie zrobili. Po prostu koncepcja była zła. Przesadzili w stronę komfortu. Motocykl sportowy to nie są osiągi. Motocykl sportowy to jest pozycja sportowa i sportowa możliwość pokonywania zakrętów i nie pod względem tylko i wyłącznie podwozia, ale chociażby prześwitu. Dlatego motocykle sportowe mają kierownicę z przodu, nisko i w takiej pozycji embrionalnej, bo w zakręcie jak lecisz, to działa. A tutaj zobaczcie. Rozumiem, że ten sprzęt będzie używany przez osoby, nie wiem, może nie do końca początkujące, ale na co dzień i tak dalej, i tak dalej ma być wygodny, ale tu jest za wygodnie. Po prostu jest za wygodnie. Za bardzo jest tak. Kierownica powinna być tu i trochę tu. I tak byśmy jechali i byłoby wciąż wygodnie, wystarczająco wygodnie, ale moglibyśmy się schować za owiewkę, pójść w zakręt i tak dalej. Tymczasem jeździliśmy sobie po drogach, jedziesz prosto dosyć szybko, 140 na godzinę, więc chcesz, żeby ci mniej wiało, więc się składasz, ale składasz się i te ręce są gdzieś tu i tak ciasno. Jakby były tu, to byś się złożył tak i byś sobie leciał. Kumacie, o co chodzi. I na torze w gruncie rzeczy tak samo, ale okazało się, że nie do końca, no bo na torze jak lecisz, to masz to nastawienie. Jadę po torze, więc pozycja sportowa, cały czas się pochylasz, cały czas się chowasz za tą owiewkę, pracujesz. Po prostu, bo to jest fizyczne ćwiczenie. Na drodze no tak nie robisz, no bo masz do pokonania duży dystans, albo po prostu ci się nie chce i tyle. Na torze jak już się zmuszałem, no jak po prostu już leciałem i myślałem o tym, żeby być cały czas złożonym, to było już nie tak źle, ale mogło być lepiej. Po prostu, mogło być lepiej. To jest tak, że ten motocykl konkuruje z R7, która jest już w ogóle po drugiej stronie skali, bo jest bardzo radykalna, bo pozycja tam jest praktycznie jak na R6 i na ulicy ja nie byłem w stanie tym motocyklem jeździć R7, ale na torze było mi świetnie. Tym motocyklem pyrku, pyrku, pyrku po ulicy ok, w mieście petarda z pewnością, genialnie. W trasie trochę zbyt wyprostowany, no ale na torze no jak na taborecie po prostu. A wielka szkoda, bo ten motocykl jest zdolny do naprawdę <laughs> bardzo szybkiej jazdy i znowu, tak jak zawsze powtarzałem, tutaj prym wiedzie podwozie. Ja zaraz dojdę do tego, czego się dzisiaj nauczyłem. Ale Suzuki, pomimo tego, że to jest rama stalowa, nie aluminiowa, wydaje się, że nie sportowa, ale jakoś tak to robią, że to podwozie po prostu działa. Nie mamy regulacji z przodu, z tyłu jest tylko regulacja napięcia wstępnego. <laughs> Sobie, że skręciliśmy to napięcie wstępne na maksa, żeby walczyć o ten prześwit i nie przeszkadzało mi to tłumienie, no bo zawieszenie ogólnie jest miękkie. Na drodze jak jechałem, ono pływało, jak były nierówności. Jak jechaliśmy szybko, to ono sobie troszkę pływało. Nie dociążałem tego przodu przez tą pozycję, więc ten motocykl mi tak troszkę szeroko wyjeżdżał. Nie chciał tak się, wiecie, składać, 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 składać. Na torze jak było równiej i ja byłem bardziej skoncentrowany, żeby go miotać w te zakręty, to już było lepiej. I nawet miękkie zawieszenie nie przeszkadzało, bo jak jechałeś płynnie, ono działało. Świetnie jest zbalansowany ten motocykl. Ma naprawdę bardzo dobrą geometrię. On chce. Tylko ogranicza go ergonomia tak naprawdę. No wielka, wielka szkoda. Oczywiście ergonomia no, przeszkadza mi, który lubi jeździć po torze, który... Ja nie hejtuję dwucylindrowych motocykli sportowych, bo według mnie są genialne, bo one są wystarczająco szybkie. Jedziesz ponad 200 tysięcy kilometrów na godzinę ponad, jedziesz po prostej. Jedziesz ponad 200 kilometrów na godzinę po prostej, dajesz gazu, wjeżdżasz z zakrętów, te motocykle nie konsumują tylnych opon, więc jedna opona ci starczy na naprawdę długo. Wciąż polecę ten motocykl do jazdy sobie w różny sposób, turystycznej, po mieście i tak dalej. Chociaż szyba wyższa by się trochę przydała, ale pewnie to się da kupić. Na sporadyczny track day, albo żeby pojechać pierwszy, drugi, trzeci raz na track day, da się zbudować wokół tego wyścigówkę, bo był z nami pan Black, którego imienia nie pamiętam, <laughs> jest mistrzem świata Endurance. I on zbudował na GSX-8S motocykl wyścigowy do wyścigów Endurance i naprawdę go chwali, bo po wymianie układu wydechowego zyskał 10 koni, więcej jeszcze momentu obrotowego i naprawdę powiedział, że mega się tym sprzętem jeździ. No ale to już wymaga naprawdę dosyć dużego zaangażowania. Nie trzeba wymieniać hamulców na przykład, bo dzisiaj jeździliśmy cały dzień, pomimo tego, że pompa hamulcowa wygląda, jakby była zrobiona w latach 70., to hamulce były świetnie dozowalne, wystarczająco mocne, ani razu nie spuchły, super się jeździło i o dziwo ABS nawet całkiem dobrze działał, ale jak się dowiedziałem, że można wyciągnąć bezpiecznik, to też o to poprosiłem. I w tym momencie sprzęt zaczął się ślizgać. Znaczy ślizgał się już wcześniej nawet, jak miałem włączony ABS, po prostu redukowałem na hama, puszczałem sprzęgło. Ale jak wyciągnęliśmy bezpiecznik, było jeszcze lepiej, no bo nawet z włączonym ABS-em motocykl się ślizgał i czułem, jak pracuje ABS, ale on nie był tak, że on mi odbierał kontrolę. Po prostu czułem, że on działa, mogłem to dalej kontrolować, ale troszkę się z nim siłowałem, a jak wyciągnęliśmy bezpiecznik, to już był miód. Bo sprzęgło antyhoppingowe jest świetne. Skrzynia biegów genialna. Quick shifter, oczywiście to nie jest wyścigowy quick shifter, zresztą nawet chyba wyścigowe tak nie działają, że możecie, wiecie, redukować na hama powyżej odcięcia zapłonu te biegi, no bo no nie pozwoli na to komputer, nie ma jak podbić biegów nawet wtrysk, żeby, znaczy tam przepustnicę, żeby móc zmienić bieg na niższy. Więc ja ostatecznie używałem sprzęgła do tych redukcji, wiecie, sprzęgło pop, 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 pop i pff, ten motocykl leciał troszkę tylnego hamulca i się ślizgaliśmy. No właśnie, jak zobaczył to pan Black, Bardzo sympatyczny człowiek, to od razu on pyt, ze mną będzie jeździł, bo widziałem wcześniej ślady na torze i się okazało, że to jego, bo on się ślizgał tym motorem wszędzie. No i oczywiście pojeździliśmy chwilę razem i ja jadę za nim, mówię, ja pierdzielę. Staram się, wszystko robię, on mi po prostu odjeżdża, odjeżdża. Z każdego zakrętu po prostu mi odjeżdża, a ja daję gazu. Ten motocykl już czuję, że zaczyna się nawet trochę uślizgiwać, no a on mi odjeżdża. I o co chodzi, i o co chodzi? I okazało się, że nie umiem jeździć na motocyklu. Bo zawsze myślałem, że trzeba wpaść w zakręt, hamować, hamować, hamować. Jak tylko puścisz hamulec, od razu wejść na gaz, żeby przód nie puścił. I na gazie składamy się i wyjeżdżamy. Brzmi logicznie. A on mi powiedział, słuchaj, bo od razu wchodzisz na gaz i motor nie skręca. Mówię, co? No to mówi, że poczekaj chwilę, odetchnij, puść hamulec, z zamkniętym gazem pozwól mu skręcić, bo jak dajesz gazu, to motocykl się od razu odprostowuje trochę i ty musisz go składać. No rzeczywiście. Więc po prostu puść hamulec, przytrzymaj chwilę, złóż motocykl, jak on już skręci, to dopiero wchodzisz na gaz. Ja mówię, aha, fajnie, że ostatnie lata tak robiłem źle i się cieszyłem z tego, że jak puszczam hamulec, to już się nauczyłem od razu wchodzić na gaz i pięknie wyjeżdżać. Całe życie człowiek się uczy. I może się uczyć na takim motocyklu. Naprawdę może się uczyć na takim motocyklu. No i okej, bo wiecie, to nie jest motocykl dla mnie, aczkolwiek czemu nie jest dla mnie? Ja bym chciał mieć motocykl dwucylindrowy na tor, bo czemu też nie? Mam ogromną satysfakcję jadąc szybko na takiej maszynie, że możesz sobie trzymać gaz, był taki zakręt, że lecisz, tylko redukcja, troszkę dotykało się przedniego hamulca i na gaz, i składałeś go i trzymałeś i on i 140 tam, wiecie, przez winkiel. Fajnie, naprawdę fajnie. A później taki motocykl po prostu opatrzysz, opona się nie zużyła, <laughs> dobra, git, wkładasz go do busa, później go wyciągasz, tankujesz paliwo i na kolejny track day jedziesz, no. Bo jest spoko i hamulce tak samo się mniej zużywają, no bo nie hamujesz z 260, 80, tylko no z 200. Czemu nie zrobili tej kierownicy? Mówiłem im, ale może posłuchali, może będą jakieś akcesoryjne coś, no bo platforma jest świetna, naprawdę bardzo, bardzo dobra. Kontrolę trakcji można sobie wyłączyć w trakcie jazdy. ABS, jak widać, wystarczy bezpiecznik wyciągnąć i git. Po prostu naprawdę świetny motocykl, tylko pozycja jazdy jakaś taka, no zbyt komfortowa, no. Odwagi więcej Suzuki. Ludzie to wytrzymają, krzyże wytrzymają, nadgarstki wytrzymają i się będą cieszyć, jak będą jeździć po torze. Przejedźcie się, bo ja mogę Wam gadać bzdury, bo jestem jedną z niewielu osób, która narzeka na pozycję na motocyklu. Ha, ha, ha. Więc pamiętajcie, dzielcie moją opinię, dzielcie opinię innych, bo wasza może być inna. Dlatego Was zachęcam, żebyście się przejechali tym i innymi motocyklami na jazdach testowych u dealerów. Testujcie sobie motocykle, bo można. Pozdrawiam, cześć.